Witam serdecznie Was w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls IV Oblivion. Ja jestem Harry i w poprzednim odcinku zakończyliśmy, moi drodzy, tutaj w jaskini. A dokładnie już Wam mówię, w Mroczna Rozpadlina, moi drodzy. Zakończyliśmy poprzedni odcineczek. Za dużo nie zwiedziliśmy. Lecimy dalej z tutaj. <clears throat> Dalej z tym tutaj w Mroczna Rozpadlina. Dalej jedziemy z tym koksem tutaj, z zwiedzaniem. Ogólnie. Dobra, mamy truposza, jak go wydupcyło, e. Dobrze. Okej, jeszcze dalej, ej. Dobra, mamy to. Okej. On chyba... My mu nie dajemy wstać w ogóle. Temu truposzowi. Ale to nic. Padnij, padłeś, powstań. Nieważne ile razy upadłeś, liczysz to jak wstałeś. No, okej. Dobra. Okej. Dobra, jest. Mamy to. I mamy 12 strzał zyskanych. Czekajcie, jakby... A, tutaj po prostu my stąd przyszliśmy, lecimy dalej. Moi drodzy. Zobaczymy, co tu na nas czeka, bo w poprzednim odcinku mieliśmy też magów. Zapisz gierkę. Tak. Moi drodzy. Okej, tutaj już widzę dużą powierzchnię, moi drodzy. Czy tutaj coś jest? Takie, a, szczurek tylko. A. Dobra. Mamy bardzo dużą powierzchnię tutaj. Ogólnie. A ja nie widzę też przeciwników, żeby tutaj kogoś ogólnie tak pacnąć z daleka. Tutaj ktoś jest, dobra. Dobra. Dobrze, dobrze, uspokój się, Maniek. Dobra. Dobra, zapomniałem, że na tych trzeba... No chodź tu! Chodź tu! No ja muszę z nim... Ja muszę z nim przelecieć całą mapę, żeby go utłuc, bo on musi uciekać sobie. Choćby nie mógł stać w miejscu. Dobra, aż tutaj to... Pooglądamy sobie, co tutaj jest. Dobra, chodź tu, no. Okej. Dobra. Truposzami się łatwo walczy. Ogólnie. Dobra.
Okej. Dobra, mamy to. Nic cię... Ej, jeszcze jeden, ej. Dobra. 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 Okej, pacnął mnie, dobra. Więc trzeba się bronić tutaj. Najgorsze jest to czekanie, aż on... Okej, przypierdolił mi jak ta lala, no. Okej. Dobra. Okej, jeszcze raz mi przyfanzolił. Podlecz się, mój drogi. Okej. Dobra, jak mi przyfanzolił lewy sierpowy, no. Okej. Dobra. Dobra, jest, w końcu, no. Ileż można z patałachami walczyć, no. Tutaj już nie mamy nic, pokaż mi mapkę, czyli ślepy zaułek, tutaj chyba też coś będzie. Kurde blaszka, no. Okej, więc lecimy tutaj. Ahoj przygodą, moi drodzy, tutaj nic nie ma. Tutaj chyba też już nic nie ma. Czy my możemy to zapalić? Taki... Nie możemy, a szkoda. Więc skoro tutaj już aż tak nie ma już tych. A tutaj są jakieś drzwi jeszcze w ogóle, więc... Dobra. Więc to jest jeszcze większe, więc... Że szybko się odcinek nie skończy. Tutaj. Okej. Bo tu mamy tak. Okej, drzwiczki. Tutaj jeszcze przejdziemy sobie na szczycie tutaj. W celu sprawdzenia, czy nie ma jakiejś skrzynki specjalnej. Specjalnie dla mnie zostawionej, bo niekiedy tak jest, że gdzieś tutaj jest zostawiona skrzynka, gdzieś w kącie. Dobra, tutaj już nic nie widzę takiego. Ani tutaj. Tutaj też nie. Więc lecimy do drzwi, moi drodzy. Co to za drzwi? Wewnętrzne sanktuarium Mrocznej Rozpadliny. Okej. Okej, moi drodzy, tak. 3. Ja bym chciał jeszcze tutaj tak. Słaba mikstura leczenia, okej. Zaraz tu sobie to odleczymy. Wypytywanie oplotki możecie doprowadzić do miejsca.
Okej. I znowu mamy dwie, tak choćby linie, dwie strony wyboru. Ogólnie pójdziemy pierw na prawo zobaczyć, co tutaj się... Aha, nic, więc dobrze, że... A, tutaj jest przejście w ogóle. Okej, jak go wydupcyło. Dobra. Okej, zombiak. Go też wydupcyło. Więc dlatego warto się skradać, moi drodzy. I zadawać krytyczne ciosy. Bo wtedy jak atakujecie z ukrycia, to zadajecie więcej obrażeń. I po prostu szybciej możecie powalić przeciwnika, moi drodzy. Dobra. Więc lada moment go powalimy. Okej, teraz daj mi to. No po co wstajesz? Po co wstajesz, ziomo? Okej, dobra. Takie żelazna strzała, wytrych. A i tutaj jest po prostu to jakby całkiem co innego. To mi daj. To też tego nie chcę. Za mało to wartościowe. Tam, nie, myślałem, że tam ktoś stoi teraz, ej. Tutaj nic nie ma. O, tutaj jest, dobra. O, elficki topór, ej. Okej, co ja będę teraz musiał... Dobra, ten elficki topór jest wart tego, żeby to wydupcyć. On jest więcej wart. To możemy, okej. Takie jakieś, no takie pierdółki, tak musimy teraz powyciepować. Ogólnie. Czy tutaj teraz zapiszemy sobie, moi drodzy. Tak, oczywiście. Tam mamy też duszka. Czekajcie. Okej. Dobra. Czekaj, czekaj. No chodź tu. Czarna magia, ty. No on tutaj ucieka, ej. Okej, dobra. O, elfickie to, to i to. Dobra. I teraz my musimy oddać, bo mamy więcej, bardziej wartościowe rzeczy. To na przykład, o, te dwie rzeczy. Proszę bardzo, czy tutaj coś jest? Jest szkieletor. Zajebiście. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Nie ma to czekać. Jestem w potrzasku.
Dobra. Dobra. No. Ale proszę cię, atakuj, jak ja stoję. Dobra. Nie no nic, ja będę musiał iść tutaj. O, leczenie, leczenie. Zajebiście. Tak. Dobra, mamy to. Dobra. Ale poczekaj, raz ty, raz ja. Dobra, raz ty, raz ja. Dobra. Dobra, no raz ty, raz ja, no. Okej, no dobra, uspokójcie downa, debile. Dobra. Dobra, teraz mogę tutaj ich na odległość jakoś tutaj pozamiatać. Dobra, jest. Tak, wiem. Do tego potrzebuję co innego. Srebrna strzała. Okej. Dobra. Więc... Okej. Okej. Dobra, mamy to. Udało się. Bele się udało, moi drodzy. Tutaj strzały weźmiemy. Te, które nam... Te, które widzę, tak? Czy ja mogę go przeszukać? A. Teraz dajcie mi te. Aha, okej, dobra. Chodźmy odtąd. Tutaj coś jest? Nie. Mamy... Okej, to. Wielki klejnot dusz, moi drodzy. Ale lala, typie. Jestem radosny. Wielki klejnot dusz znalazłem. Nie jakąś popierdółkę, tylko wielki. Tu mamy złoto. Kurde, już mamy prawie 30 tysięcy złota, ej. Szkoda, że nie można sam inwestować w różne rzeczy, moi drodzy. To by było ciekawe, nie? Jakby trzeba coś zainwestować. Beczka by była. Czekajcie, tak. Pozbędziemy się trochę tutaj tych. Mikstura, silna mikstura leczenia, słaba mikstura. Okej. No. I tak. Jeszcze jedną, tak. Okej, dobra. Mamy to. Pokaż mi tak. Teraz zapisz.
Okej. Tak, moi drodzy. Dziękuję, więc teraz lecimy. Powolutku do przodu. Ogólnie. Okej, to możemy wziąć. Tutaj już to przeszukaliśmy. Jak uciekaliśmy. Tutaj też jeszcze większej, tam gdzieś się to łączy. Niby. Ogólnie. Gdzieś tu? Nie. Jakie... A ja wiem, gdzie my jesteśmy. Dobra, my jesteśmy teraz pod tym tutaj, pod tą klatką. Ej. Ej, tutaj...
Hello? Who's there?
Nikt? Tutaj coś było? Raczej nie. Bo ja teraz stąd nie wyjdę, ale... Jestem gdzieś pod tą klatką, tak? I tutaj coś jest jeszcze. Ja bym się teraz musiał cofnąć trochę. Okej, tutaj coś jest. Nie, tu nic nie ma.
Who's there? Huh? I better cut down on the ale. Starting to see things, I am.
Okej. Dobra. Okej, więc skoro tutaj jesteśmy... Czekajcie. A nie, myślałem, że tutaj jest gdzieś ten pies też. No tutaj nie ma... A ja wiem, czego mogę użyć, czekajcie. Bo my mamy takie specjalne buty. Tak.
Where are you? What's that?
Dobra. Ja mam... Aha, okej. Okej, no ja
Where are you?
skaczę daleko, ale...
What's that?
Dobra, musimy iść do góry tak czy siak, moi drodzy, bo... Deputy. Tak, okej, to są te buty, nie? Tak. Okej. Czekajcie jeszcze. Naprawimy się wszystko. Okej, wyjdź. Teraz wyjdź. No niestety na to wygląda, że musimy iść do góry. Ogólnie. Żeby tam coś działać. Z tego co widzę, musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć tu, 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 tu i tu. A stąd my... A bo tu nas jeszcze nie było, dobra. To ja już wszystko wiem. Okej, bo my poszliśmy w drugą mańkę. Dobra, już się, bo tam było rozwidlenie ogólnie.
Dlatego tam tak nie miałem nic odkryte, okej. No okej, już wszystko jasne, moi drodzy. Więc lecimy do tamtego typa, bo on nas szuka. I teraz lecimy tu, okej. I dobrze, że poszliśmy pierw tam. Ogólnie. Teraz tak, ja tutaj tak stanę. Ja się zapiszę, żeby po prostu nie wracać się w taką drogę. On gdzieś jest tam. Dobra, potem to przeszukamy. Dobra. Okej, tam leci następny, dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej, tutaj ze dwóch. Dobra. Dobra. Albo dwie. O, hobby typiara, dobra. Dobra, uspokój się z tą dzidą, deklu. No. Dobra. Okej. Dobra. Posprzątane, moi drodzy. Czy oprócz tego coś masz lepszego? Nie. Więc ty. Oprócz strzały. Okej, kilku rzeczy. Ty też tam miałeś? Buława, ale to nie. Czekajcie, ja się wezmę pochodnie tutaj. Okej, wyjdź. A, to ja już ją mam. Okej, tutaj jest jeszcze jedno przejście. Gdzieś. Ale to zaraz. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu widziałem tutaj skrzynię. Ogólnie. Tak. No patrz no. No tu, okej, dobra. I teraz tu. Jednak nie. Okej, dziękuję bardzo. Mamy to. A to niepotrzebne, dobra, to też mi niepotrzebne. Ten mieczek mam lepsze rzeczy i bardziej drogocenne. Tutaj nic nie ma. Tutaj jeszcze mamy. Tak, tutaj chciałbym wyeliminować. Tutaj. Czekajcie, tutaj. Mąska kotna, tak, to. Niby nic nie waży, ale jednak coś tam działa. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic. My byliśmy tam na dole. I oni nas po prostu szukali. Dobra, tego nie chcę. Więc teraz możemy po prostu iść tutaj. A i tutaj po prostu ślepy zaułek z skrzynią i z drogocennymi rzeczami. I co? No i tutaj to by było na tyle, moi drodzy. Wychodzimy stąd, idziemy pohandlować.
Ogólnie tutaj już nic nie ma. Fajna jaskinia, moi drodzy. No tylko trochę tutaj przeciwnicy taki durnięci, szurnięci. Czarodzieje. Dobrze, że nie jestem czarodziejem, tylko łuczniką, wojownikiem. Tutaj lecimy tędy. Ogólnie teraz możemy lecieć tędy. Tamtąd przybyliśmy. A jakby inaczej. Stąd. I stąd. No widzicie, no trochę tutaj pozwiedzaliśmy tych rejonów. Myślałem, że to będzie trochę krótsze, a jednak się okazało fajnie długie, więc jest spoczko, spoko gitara. Tutaj coś jeszcze w razie W wolę sprawdzić. Mamy niecałe 29 tysięcy monet. Więc teraz bym wszedł w ten dem i jeb, tak? Ciekawie by było. A już coraz bliżej wyjścia, więc pójdziemy pohandlować do naszego ulubionego handlarza. I zakończymy odcineczek, moi drodzy. Mistrz posługuje się ludzkim pancerzem. Aj, to jednak nie koniec jeszcze tutaj. A nie, to już my byliśmy tutaj, dobra. Więc teraz po prostu idziemy do drzwi, bo tutaj też było rozwidlenie. Ogólnie, więc teraz wychodzimy na powierzchnię po prostu. Tutaj. Więc akurat będzie fajny odcineczek. Tutaj tak, tak. To mogę tak tutaj. Więc możemy teraz mroczna rozpadlina. My idziemy do Cesarskiej Miasto, dzielnica handlowa. Tutaj, czekajcie. Dobra, myślałem, że... <coughs> O! Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, niech napisze na zdrowie. Ciekawe, kto do tego momentu tutaj to tak długo ogląda moje filmy. Czeladnik wyposługuje się ciężkimi pancerzami. Zużywa je coś tam, coś tam.
What kind of deal? May I interest you in some of my fine wares?
Okej, nie, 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 ja będę chciał tutaj... Pierw będę chciał sprawdzić, czy coś się...
You need to make
Okej.
no deal.
Nie. Lepiej co jakiś czas...
You've got to.
Ja wolę co jakiś czas sprawdzać sobie.
That's just not
W razie W, żeby wiecie, lepiej...
You don't expect me to be.
Lepszy procent więcej niż mnie, tak? Zawsze to kilka... Czekajcie, czekajcie, czy ja mu teraz sprzedałem elficki krótki miecz?
Thank you for your patronage.
Czekajcie.
Goodbye. Please come again.
Okej, czekajcie, tak, ja muszę to odkupić teraz.
What kind of... What can I interest you in?
Tak. Bo sprzedałem mu nie to, co trzeba po prostu.
A good... A fine...
To...
Okej, handel wzrósł, więc możemy sprawdzić, czy coś się tutaj...
You're trying to...
Bo jak wzrósł handel, to
I can't do that.
na pewno też to wzrosło.
I can't make...
Może do 67.
I can't do that.
Może do 66. Czekajcie, 66 ustawimy. 66.
No deal.
No deal, no, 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 no. Okej. 65. Tak. Tak.
A good price.
Okej, orkowy coś tam. Czy my mamy coś tutaj jeszcze? Oczywiście, że tak.
You drive
To mamy. To mamy. To mamy, już mamy ponad 30.
a good price for a good customer.
Mamy 32 tysiące, moi drodzy.
That's a good deal.
Może to możemy sprzedać i to możemy sprzedać.
A fine...
Te trucizny też posprzedaję, bo mi tylko zawadzają miejsce i tak ich nie używam.
That... You...
Czy tutaj coś mam? Nie. Czy tutaj coś mam? Oczywiście, że tak. Tego też nie używam, więc to mi też tylko zawadza miejsce.
That's a...
Tutaj.
You drive...
A chcę mieć w miarę czysty ekwipunek.
You got... That's a fair deal.
Tutaj, bo ja czarodziejem nie jestem, więc tutaj mi to niepotrzebne. Tutaj to się odłożę potem do siebie.
Thank you.
Wyjdź, proszę.
Goodbye, please.
Dziękuję ci. Czas, czekajcie, tak. Tak. I tarczę tutaj chyba też sprzedałem tarczę, moi drodzy. Więc jeszcze się wróćmy tutaj.
What kind of deal? Can I interest you in some of my wares?
Tarczę bym chciał, mój drogi, bo przypadkowo sprzedałem. Tutaj to jest chyba ta tarcza, nie? Tak, dziękuję. Orkowy ciężki pancerz, to jest ciężki pancerz orkowy. Dobra, wyjdź.
Thank you.
Dziękuję, mój drogi. No pomyliło mi się po prostu, wiecie jak to jest i tak, no i teraz to mogę tutaj figle migle robić. Ja tutaj dziękuję za uwagę, moi drodzy. Dzisiaj zakończamy odcineczek. Jeśli serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia materiałów. Widzimy się jutro o godzinie 16:00. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.